Ja, ja, ja. Plastik puszki, nowa waluta. Automat pod sklepem, a my na bogato. Wjeżdżam pod Biedronkę, wózek cały trzeszczy. Pety i puszki, biznesik się kręci. Kolejka jak do złota, każdy kombinuje. Kto zbiera butelki, ten teraz króluje. Happy plastik, puszki, hajs się zgadza. Moksa kaucja zwrotna, nowa władza. Automat pluje monetami w twarz. W Polsce recycling to nowy cash. Babcia ma wiklinę, dziadek ciągnie traktor. Puszki na pace, wygląda jak faktor. Dzieciak oddał jedną, krzyczy: jestem w grze. Za pięćdziesiąt groszy gumę kupi, życie jak sen. Łerc kaucja zwrotna to mój na życie plan. Od zera do klasy średniej i to w kilka lat. Happy plastik, puszki, hajs się zgadza. Moksa kaucja zwrotna, nowa władza. Automat pluje monetami w twarz. W Polsce recycling to nowy cash. Na giełdzie notowania, butelka rośnie w górę i